Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na tym kanale, a dzisiaj, jak wiecie, po tytule jedziemy do Turcji, więc przepraszam was za różne oddźwięki w tle i w ogóle.
Aniu? Super.
Oż ty jedna.
Zobaczcie, dziewczyny.
Co? Ale kale, kale, Kurde.
Że nie aż takie duże, też są.
W tym jeździłaś 5 minut.
No, jak spałaś na ciągnie, tylko wiesz co robiłam? Tylko coś ja tak ciągle, ja tak ciągle.
Podłoga. Nie, no idziesz do domu.
Już potem.
Co?
Powiedziałaś?
Co? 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 Terpin narysuje daną rzecz.
No ale później, jak ty już narysujesz te psy.
Ja
Ja jestem tym psem.
Zobaczcie, jak tam dym leci. Czy chmury przykryły? Zobaczcie.
Już okulary pasuje. Narysować swoje arcydzieło.
Halo, tato!
Przerasta. Na ciebie, bo się nie podziwiasz.
Wulkan. Nie,
Widziałaś właśnie.
Skąd ten dym się bierze, nie?
Mgła jest.
Mgła?
To swój. Cicho już, będę brała
Koń?
Wow!
Wow, robi zdjęcie.
Widzę, że mama największą furorę w tych wakacjach robią konie i krowy.
Ja ci muszę
No włącz go, no włącz. Ale podgłoś na mocno. Na maksa. A ty włącz te
Uwaga, słuchaj, słuchaj. Tak. Serio? Dobrze. Dobrze, zrobię co w mojej mocy. Okej. Także najpierw założymy nim pelerynę. Nie, nie jestem już fryzjerem.
To jest Anka, jestem.
Oko jej odpadło. Oko jej odpadło, jak mnie zobaczyła. Ojejku! Cześć! Wcale kogo znalazłam. Zobacz. Mamusia.
Mało!
Da. Ola czytała książkę.
No to dużo książek się naczytała.
Ale ja szukałam Mimi. Nie, patrzę na smakołka. Jestem bardzo przez to myślę już o ślubie. Ślubie. Ola, wiesz, co mam na profilowym? Patrz. Ogień. Ogień, no patrz.
Tam stoi.
Dan, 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 dan. Ona jest asmereką. Chcesz założyć maskę?
Ej, ma ktoś patyczki do uszu?
Sobota.
Tak.
O, to mama daj.
W kosmetyczce.
A ty masz przecież
Przy sobie?
W bagażniku.
patyczki. No w kosmetyczce.
No bo znaczy ktoś mi zabrał.
Ola.
Ale ładne.
To i tutaj by można stanąć i myśmy sobie zdjęcia porobiły, no. Tylko gdzie? Stoją. Bo pan pasek robi.
Bo nie mogę tego w nocy zrobić.
No właśnie.
Czego?
Ale ładnie.
Za 400 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
No już nieładnie. Chcę.
Może zjechałeś pierwszy zjazd.
Jedź dalej prosto. Za 300 metrów skręć w lewo.
Co?
Nie wiem.
Za 500 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
O. Maciek, wystraszyłaś się?
Nie, tylko się denerwowałam. Bo
No.
Weź mama, aha. Jeszcze patrzę sobie chmurkę z napisem
Kobieta.
Patrz, no. Patrz. Tata, jest 18, powinniśmy być.
Ale 18 czasu polskiego, nie rumuńskiego. A czasu polskiego to jest godzina 17.
No, 17, dopiero 19.
Bo tu jest czas o godzinę do przodu.
Patrz, Ania.